Siema, siema. Piękna pogoda u nas dzisiaj. 18 stopni, piątek. Ja wracam sobie z pracy rowerkiem. I wymyśliłem sobie właśnie tak całkiem spontanicznie, że coś dla Was nagram, coś poopowiadam, bo naszła mnie taka mała trochę dygresja. Zastanawiałem się, jadąc teraz, ile kilometrów właśnie jazdy rowerem do pracy to jest taka optymalna odległość. No bo ja w gruncie rzeczy mam, wydaje mi się, całkiem daleko, bo ponad 20 kilometrów, dokładnie 22 z kawałkiem. Dokładnie 22 z kawałkiem. 22 km 600 metrów. O. I wydaje mi się, że to jest całkiem sporo, no bo taka wycieczka zajmuje mi około godziny. No ale dzisiaj, jak powiedziałem, jest super pogoda i taka jazda to jest czysta przyjemność, więc dlaczego z tego nie skorzystać? W sumie pierwsze próby mojego dojazdu do pracy w tym roku były na początku marca, kiedy właśnie cały tydzień jeździłem. Chyba cały tydzień. Jeśli się mylę, to jeszcze sprawdzę na Stravie, ale chyba cały tydzień jeździłem do pracy, więc to taki dość okazały dystans w ciągu tygodnia do pokonania, ale później strasznie mnie bolały nogi, więc moje nogi nie były przygotowane do tego, żeby tak szybko pokonywać już takie duże dystanse. No, ale teraz właśnie zacząłem się nad tym zastanawiać, czy wy jeździcie na przykład rowerem do pracy, czy są tu osoby, albo może będą niedługo osoby, które właśnie w ten sposób pokonują drogę do pracy. Ja pamiętam, że pierwsze takie próby podjąłem jeszcze żyjąc na Islandii, mieszkając w Reykjaviku, kiedy pracowałem w magazynie firmy Nord 66. To właśnie mieszkałem sobie w dzielnicy Holar, a ten magazyn był w okolicach Ikei, więc ja miałem do pokonania tam niespełna 9 km do pracy. I wtedy, mając właśnie pierwszą szosę, pierwszy rower z kierownicą typu baranek, podejmowałem takie właśnie próby przejazdów. I wtedy mi to zajmowało tam około 28-30 minut, więc tak całkiem spokojnie przez miasto się przebić, to wydaje mi się, że nie było jakoś tam tragicznie. No a dzisiaj, tak jak mówię, jeżdżę w sumie jeszcze nie jakoś tam ultra regularnie, ale starać się będę to poprawiać, no bo teraz już przyjdzie zaraz wiosna i ta pogoda będzie dużo lepsza, więc okazji pewnie do tego, żeby właśnie jeździć, będzie dużo więcej. No bo tak jak dzisiaj jest, mówię, 18 stopni w tym lesie tutaj, to jest jakaś po prostu masakra. W sumie jeżdżę ścieżką rowerową. Próbowałem właśnie na początku marca próbowałem to robić w ten sposób, że w pierwszą stronę jechałem ścieżką rowerową, a w drugą wracałem przy głównej drodze i później skręcałem na takie boczne dróżki i tymi kierowałem się do domu. Wtedy wychodziło 19 km w drodze powrotnej. Ale nie czuję się jakoś mega komfortowo, kiedy o godzinie 15 w tym największym ruchu mijają mnie samochody, więc wydaje mi się, że dużo lepiej i dla wszystkich po prostu jest, żeby jeździć taką ścieżką rowerową, jeszcze szczególnie, że moja ścieżka właśnie w jakiejś tam dużej mierze prowadzi przez las i jest naprawdę tutaj bardzo, bardzo fajnie. No, Tak jak powiedziałem, ja jeżdżę dość daleko, bo to jest godzina. Mój kolega na Islandii, Sergiusz, wiem, że też dojeżdża do pracy rowerkiem. No z tym, że on ma tam 4 km 160 metrów, więc jemu dojazd do pracy zajmuje 16 minut. Wiadomo, że też jadąc do pracy nie możesz jakoś tam mega kręcić, no bo nie chcesz wejść do pracy spocony i tak dalej, więc starasz się, żeby te uderzenia, ten puls był taki niski. No w moim przypadku ja się staram tam do 120 uderzeń na minutę, bo wiadomo, nikt nie chce wchodzić do pracy jakiś spocony, śmierdzący i tak dalej, więc tak to wygląda u mnie. I się zastanawiam, czy właśnie są tu osoby, które w ten sposób przemieszczają się do pracy, czy może chodzą. I jaki według Was jest właśnie taki, nie wiem, optymalny dystans? Ja jestem na grupach rowerowych wielu w Polsce tutaj, na Facebooku i widzę, jak niejednokrotnie właśnie ludzie wstawiają, że tam właśnie piąta godzina, oni rękawiczki zimą właśnie i jeżdżą sobie do pracy. No super charakter, mi jeszcze tego brakuje, aczkolwiek bardzo chciałbym mieć sobie tyle samozaparcia, żeby w ten sposób dojeżdżać do pracy, no bo ty tak jakby łączysz tą aktywność fizyczną, to przyjemne, no z pożytecznym, wiadomo, mniejsza emisja CO2, te sprawy. No i tak jakby odbębnioną masz też tą aktywność fizyczną, którą ewentualnie miałbyś robić po pracy, wyjść na spacer, czy właśnie wyjść na rower. No w moim przypadku, tak jak mówię, to jest 20 km, no w ciągu dnia razem 40 zrobić, no to to już jest takie 44 km, no to jest taki fajny dystans i w totalu miesięcznie, tygodniowo ładny dystans, 200 km, 800 km w ciągu miesiąca, jeśli przejeździłbym wszystkie dni, no to taki naprawdę sowity, fajny dystans. No, dobra, wsiadam na rower, jadę jeszcze kawałek dalej. Teraz tak jadę i się zastanawiam właśnie, że jak mieszkałem na tej Islandii, żyłem w tym Reykjaviku i dojeżdżałem do tej pracy, próbowałem dojeżdżać do pracy, to mocne słowa, bo tam kilkukrotnie mi się tylko to udało zrobić, ale z tego co pamiętam, to był marzec, kwiecień i ten marzec, kwiecień na Islandii to nie jest taki marzec, kwiecień jak jest u nas w Polsce, tylko tam jest, można powiedzieć, środek zimy, albo może nie środek, ale zima i no temperatury są dużo niższe. Gdzieś tam próbowałem, więc to całkiem spoko. Nawet pamiętam, że podczas jednej z takich właśnie wycieczek do pracy zaliczyłem taką dość sporą glebę i kierownica mi się w tym moim rowerze wykrzywiła i tak dojechałem już w sumie do pracy. Nawet gdzieś pewnie znajdę zdjęcie i je wrzucę, to sobie zobaczycie. No, więc takie też przygodowe rzeczy. A teraz jestem kawałek dalej i tutaj jest taka polana, ale o polanie za chwilę, bo jak podjąłem te próby właśnie pierwsze dojazd do pracy tutaj w marcu, no to kiedy jeździłem przed 7 do pracy, żeby zdążyć na 8, to jadąc właśnie tą ścieżką rowerową, często widziałem jakieś tam sarenki po boku. No to taka fajna możliwość obcowania z tą naturą. Coś, co takie jest, wydaje mi się, całkiem, całkiem spoko. A na tej polanie, którą właśnie tutaj mam za plecami, no to tutaj dwukrotnie właśnie widziałem takie stado, naprawdę, no nie wiem, 20 saren. To mówię, to są takie małe rzeczy, które są według mnie całkiem bardzo fajne, a gdzieś tam są przez wielu z nas niedostrzegane, no bo po prostu nie dajemy sobie sami okazji do tego, żeby to zrobić. No, więc chyba czasem po prostu warto pomyśleć nad zmianą właśnie tego środka lokomocji i spróbować czegoś nowego. No, dobra, jedziemy dalej. Zastanawiam się jeszcze tylko, w jaki sposób przewozić aparat na rowerze, żeby wtedy właśnie jeszcze zacząć robić zdjęcia, bo w sumie jest całkiem, całkiem ładnie. No, a mając aparat ze sobą, na pewno jakaś tam mobilizacja do tego będzie. No ale muszę się zastanowić nad przewożeniem tego aparatu na swoim rowerze, bo próbowałem tutaj miałem taką sakwę i w niej próbowałem go przewozić, ale samo przewożenie może jest jeszcze jako tako całkiem w porządku, ale już wyjmowanie aparatu z tej torby, no to jest taka dość problematyczna kwestia. No, więc jeśli macie jakiś patent na to, jakiś pomysł, w jaki sposób przewozić aparat na rowerze, to dajcie znać w komentarzach. No i tak podsumowując już ten film, jak myślicie właśnie, jaka odległość do pokonania rowerem jest taką optymalną, jeśli chodzi o dojazd do pracy, albo ile czasu, bo przecież czas tutaj ma też w sumie kluczowe znaczenie, przecież nikt nie będzie wstawał o 3 w nocy, żeby dojechać do pracy tam 2 godziny, bo ma do pokonania 50 km, to jest logiczne. Dlatego mówię, dajcie znać w komentarzach, na co wy o tym myślicie. No i oczywiście pamiętajcie o tych tam subskrypcjach, lajkach i tym wszystkim, no i o tych komentarzach, o których wspomniałem wcześniej. Trzymajcie się cieplutko w ten chłodny, nadchodzący weekend, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Piąteczka, hej!